Hej, cześć, witajcie z tej strony Natras dwadzieścia cztery, to jest kolejny dzień otwierania naszego kalendarza adwentowego. E, zapraszam Was do oglądania i subskrybowania, zostawcie też łapeczkę w górę i zapraszam na poprzednie odcinki, e, ponieważ już trzy nasze paczki otworzyliśmy, nie pokażę Wam, co to tutaj było, ale naprawdę jak na razie jestem zadowolony, więc zapraszam do poprzednich dni, a teraz przechodzimy już do otwierania. Szukamy naszej czwóreczki. O, tu jest czwórka, dobra. Nie muszę daleko sięgać jakby. I mamy Luke'a Skywalkera. Okej. Mamy Luke'a Skywalkera. Ciekawie. Naprawdę ciekawie. Wysypuję go tutaj. Luke Skywalker to bardzo fajna postać. Muszę wam się przyznać. I w tej wersji jeszcze chyba go nie mam. Bo to jest taka odświeżona wersja. W tej wersji go jeszcze nie mam, więc fajny dodatek do mojej kolekcji. Dobra, tak on się prezentuje z przodu. Fajny ma ten ubiór taki. Tu ma biały, tu ma pasek taki. Tu jeszcze mu przechodzi w piaskowy taki kolor na nóżkach, także naprawdę fajny. E, fajny ma tu brwi zrobiony inny kolor. Czy ma drugą twarzyczkę? Ma drugą twarzyczkę. To ma taką wesołą, a to ma taką zdenerwowaną dosyć. Tu fajnie mu przechodzi ten pasek, niestety tu pod rączkami ten pasek nie przechodzi. To jest na minus. Z boku ani na rączkach, ani na nóżkach nie ma niczego kompletnie. Tu ma fajnie taki kaptur jakby malutki. Albo końcówka koszulki. Dobra, załóżmy mu jego włoski. Też są fajne włoski, takie nowe. I mamy naszą lornetkę, ale tą lornetkę to chyba już każdy kojarzy z serii Lego Star Wars, tak mi się wydaje. Także przypinamy mu to. No i tak się prezentuje nasz Luke Skywalker. Bardzo fajnie on wygląda. To jest też ten Luke Skywalker e, z, z... Te włoski fajne są to tak tu zaczesane. Nie wiem, czy to widzicie. O, teraz powinniście to widzieć. Są tak fajnie zaczesane. Z tej strony też. E, no i co? Ten Luke Skywalker jest z początków e, filmów, tam e, z czwartej części, tak? E, więc on po prostu tutaj nie ma jeszcze miecza świetlnego i ma też taki ubiór, no bo tu mówię, on jest z początków samych, więc tutaj nawet nie wiedział jeszcze, że zostanie Jedi. Także naprawdę bardzo fajny ludzik, naprawdę bardzo się cieszę. Naprawdę fajny jest ten kalendarz, polecam go strasznie serdecznie. Naprawdę mi się mega podoba jak do tej pory. No, ale bez przedłużania, ja Wam dziękuję za oglądanie, zapraszam na inne odcinki z otwierania kalendarza oraz z innych jakichś serii na moim kanale. Jeśli Was też interesuje gra Fortnite, no to wrzucam e, ostatnio dużo poradników do rzeczy z Fortnite'a, z nowego sezonu, także zapraszam. A ja Wam dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć i pa pa.